Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj was zapraszam na dziesiąte otwieranie kalendarzy adwentowych. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Jak tak, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Najpierw dzisiaj zaczynam od tego największego mojego kalendarza adwentowego. Przyniosłam tutaj rzeczy i tutaj tak, mam paletę z Revolution. Otworzę i wam pokażę, jak wygląda. Taka właśnie wygląda, piękna. No i takie właśnie kolorki śliczne. Piękna paleta. I odkładam ją na miejsce, na miejsce, <laughs> na miejsce. To będzie coś dla Belli, czyli taka piłeczka. Ona miała taką piłeczkę, wiem, że nie się sprawdzała. Kolejne to będzie tak w tym worku jest ozdoba. Tego co widzę. Tak, ozdoba i zaraz tutaj ją zaraz przyjdę. No i tak wygląda ta ozdoba. Taka ładna Xmas. Super, piękna. Na pewno na półce się zaraz zjawi. I ostatnia rzecz to będzie opaska. Taka ładna opaska, nawet sobie ją teraz nałożę. Do stroju będzie mi pasowała. Więc to jest wszystko, jeśli chodzi tutaj w tym dużym kalendarzu adwentowym. Dobra. To już mogę na razie położyć. O. Więc to jest pierwszy kalendarz, który się otwierałam. Kolejny kalendarz będzie z Maybelline. Może z Maybelline. Ten duży. Dziesiątka. To dziesiątka. O, jest ta dziesiąteczka. Tak. Tutaj. Dobra. I ciekawe, co to będzie w tej dziesiątce. Eyeliner z Maybelline. Super. Dobra. Kolejny to będzie dziesiątka z Revolution. I dziesiątkę szukamy. Jest tutaj. Dziesiąteczka. Revolution. I tutaj co to jest? Kredka jakaś? Tak. O, mam.
To jest. O, jakiś pędzelek. Zobaczcie, jaki ładny. Różowy. Taki ścięty. Pędzeleczek super. Bardzo mi się podoba. Dobra. Super. Z Max and More teraz. Dziesiątka. To jest ta. Dziesiąteczka. To jest balsam do ust. Taki ładny czarny. Super. Z Max and More. Kolejny to jest ten z dekoracjami. I dziesiątka mam. Tutaj na taki napis. Dziesiąteczka. Nie wiem, czy mówiłam, ale trójka, siódemka i dziesiątka to są moje ulubione liczby. Więc mam takie trzy ulubione liczby. I taki Mikołajek śliczny. Dobra. Super. Odsunę, żeby było widać. Tutaj już przygotowuję te kalendarze. To może z Balei. I dziesiątkę szukamy. No to jest tutaj. Co to jest? O, jakiś też kremik. Kremik. Fajny taki. W ogóle jeśli chodzi o te pakowania, zauważyłam, że mają takie szatę graficzną jak kalendarz, nie? Są bardzo po prostu piękne. Czuję, że mi kalendarz spada. <laughs> Mają takie piękne opakowania, bardzo mi się podobają. Dobra, więc Baleję tutaj odstawię. Dobra. I z takich tych... Dobra, więc przechodzimy do... A dziesiątka. A, jeszcze jeden kalendarza. Dziesiątka w tym z Essence. Taki lakier. Lakier czy to top coat? Top coat, a chyba, tak. Więc super, bardzo mi się przyda. Jeśli chodzi o to. Dobra, więc tu mamy już zapełnione rzeczy. W ogóle w, w sobotę jak nagrywałam ten Uff, jak to powiedzieć, no. W sobotę nagrywałam jedynkę do piątki. No, nieważne. Się wytnie. Dobra, więc tak. Um, co jeszcze teraz zostałem z tej... Jakie kalendarze jeszcze? Dobra. Więc tutaj chyba wszystkie się, się zdaje takie, co miałam teraz otworzyć. No, przechodzimy do słodyczowego, dziesiątka. O, jest ta dziesiątka taka duża, zobaczcie. Dziesiątka. <laughs> Bela przyszła. <laughs> Nie, nie dla ciebie to jest. Taki Mikołajek. Mikołajek. Bela właśnie przyszła tutaj i tak wącha ten kalendarz. A to nie dla niej kalendarz, niestety. Typu, że do, do skrzyneczki. To jest taki kalendarz. Kolejny to może... A, niech to będzie z bombkami. Już tu rozwalam. Dziesiąteczkę, to muszę też naciąć. Tu mamy taką bombeczkę czerwoną. Jest oczywiście taka śliczna czerwona bombusia. Bombusia. Bombka. A chyba żelkowe, o. To jest żelkowe, mam żelkowego się otwieram. Dziesiątka. O, tutaj jest. Tutaj mamy coś innego niż żelki, takie kuleczki. I to chyba takie gumy chyba. Jak, takie gumy. Super. I gdzieś tutaj Milkę mi się zapodziałam, ale dobra. Milkę to może później. Teraz znowu Bella przyszła. Dziesiątka, zaraz do was wracam. Udało mi się ładnie otworzyć. Takie kolczyki niebieskie, jakie śliczne, bardzo mi się podobają. Tak wyjmę. Piękne. Zobaczcie, jakie śliczne tutaj się tutaj. O. Piękne, zobaczcie. Śliczne, bardzo mi się podobają te. No, dziesiątka to dzisiaj ma naprawdę piękne rzeczy. I kolejne to będzie z Technika. Hmm, technika, technika, teraz dziesiątka o tutaj. Tak naciąć ładnie, żeby ten kalendarz wyglądał źle. Ale oczywiście jak zwykle kredeczka. Taki kolorek. Ładna. To do ust kredka. Dobra. I lecimy dalej z kalendarzami adwentowymi.
Jedenastka, jedenastka. O, jaka jedenastka? Dziesiątka. Dziesiątkę. Właśnie myślę, że nie otworzyłam jedenastek. E, dziesiątka, dziesiątka. Ulubiony, o jest. Liczba. Tylko to ciężko. Jego, a, no tutaj kilka rzeczy są niestety. Nie wiem, która to która, bo tutaj... Przyjmijmy, że to będzie to. Taka siódemka. Czy to jest yy, brokat? No niestety tutaj mi się rozwaliło. No trudno. I tutaj dalej dziesiątka. Dziesiątka, dziesiątka. Już tak będzie widać. To znaczy, znaczy tak chcecie, żeby otwierała. Też mi się... A, <laughs> mój drugi się znalazł. Yy, dziesiątka. Hmm. Jedenastkę widzę. No dobra. Czy w ogóle jest ta dziesiątka? O, jest. Już się bałam, że nie, wy, nie wyprodukowali. No i taki klejcik. Dzisiaj to dużo strasznie rzeczy jest. No dobra, dalej to będzie tutaj Milka. Dziesiątka. Gdzie ta dziesiątka? O, tutaj od razu znalazłam. Księżyc. Dobra, i chyba myślę, że to chyba wszystko, jeśli chodzi o kalendarz adwentowy. O, tutaj, tak, okej, zaraz. Jeśli będzie o kalendarzu, będzie wszystko. Mam nadzieję, że Wam się ten film spodobał. Tutaj mam jeszcze takie podsumowanko, czyli tutaj mam taką opaskę z tego dużego kalendarza. Też księżyc z Milki. Kiedy ma taki piękny Mikołajek. Szkoda, że no szóstego nie było Mikołajka, byłoby fajnie. W kalendarzu żal, żalek Haribo. Mam taki właśnie maomam. Z tego dużego jeszcze taki piłka dla Belli. Taka paleta, bardzo ładna. Pokazywałam, jeszcze raz mogę pokazać, jaki kolor ma piękny.
Z Balei taki ładny krem. Świeczka Tea Light. Z bombka. Z Maybelline właśnie taki eyeliner. Oczywiście eyelinery, które znajdę w kalendarzu, będę dawała dla moich bliskich, ponieważ ja nie używam eyelinera. Będę pewnie dla mamy, pójdzie dla sióstr, dla babci. No i to będzie pędzel z Revolution, taki piękny pędzel. I taka kredka z Technika. Takie piękne kolczyki z, z tej biżuterii, naprawdę jest przepiękna. Napiszcie, które was z tych rzeczy się, znaczy, napiszcie, który z tych rzeczy wam się najbardziej podoba. I taki cień sypki. Z Essence taki lakierek, Top Coat. Figurka taka Mikołajkiem. Bardzo wam podoba mi się. Ten kolczyk ją pokazywałam. Nie to pokażę. Z Max Amore taka pomadka nawilżająca. I to wszystko. I napiszcie, co w komentarzu wam się najbardziej podobało. I do zobaczenia do następnego filmiku. Do zobaczenia i cześć i pa.